Czy znasz dziecko z ADHD, które być może ciągle słyszy komunikaty typu przestań, jesteś za głośno, przestań się kręcić? Myślę, że tak. Myślę, że każdy z nas zna takie dziecko, jeżeli pracujemy z dziećmi i mamy do czynienia z dziećmi z ADHD. Natomiast dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, jaki potencjał kryje się za tym ADHD. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, no to zapraszam do wysłuchania odcinka. Ja nazywam się Agata Hajmowska, jestem psychologiem, jestem też doktorem nauk społecznych i na co dzień pracuję w studio psychologicznym, gdzie prowadzę szkolenia dla nauczycieli specjalistów oraz jestem też terapeutą, który pracuje z dziećmi i z młodzieżą. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć trochę o tym, jak wzmocnić potencjał dziecka z ADHD.
To Fabryka Relacji, Studio Psychologiczne, TUS i psychologia dziecka w praktyce.
Pierwsza, najważniejsza rzecz to jest zauważanie pozytywów. Ja wiem, że jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem z ADHD, to być może ta nadruchliwość, która u dużej części dzieci, pamiętajmy, że ADHD ma różne typy i możemy tutaj powiedzieć o dzieciach, u których przeważają te symptomy związane z nadruchliwością psychoruchową, ale są też dzieci, u których przeważają trudności z koncentracją. No i jeżeli mamy dziecko, u którego ta nadpobudliwość jest taka bardzo wyraźnie zarysowana, no to możemy mieć taką tendencję, myślę, że to jest naturalne, jeżeli jesteśmy nauczycielem i pracujemy z grupą 30 małych ludzi, no to nie sposób nie skupiać się na tym, że jest taki jeden mały człowiek, który ciągle się kręci, wierci, rusza, przeszkadza, dużo mówi. Myślę, że to może być wyzwaniem dla dorosłego, który prowadzi zajęcia. No i przez to możemy mieć taką tendencję, żeby zwracać uwagę na te symptomy. Pamiętajmy, że są to symptomy zaburzenia. Jakby ciężko jest, nie powinniśmy karać dziecka za to, że no, ma coś, na co nie ma wpływu. Pamiętajmy też, że my mamy wpływ na to, jak to dziecko funkcjonuje, możemy mu pomóc lepiej sobie radzić. I jeżeli to zrobimy, no to dziecko pewnie lepiej będzie sobie radzić, będzie spokojniejsze, nauczy się lepiej organizować sobie przestrzeń, nauczy się lepiej regulować swoje emocje. I tutaj ważnym elementem jest zwracanie uwagi na te pozytywy. Tak jak mówię, łatwo jest zwrócić uwagę na te symptomy zaburzenia, które mogą być trudne, ale bardzo istotne jest to, żeby skupić się na tym, co dziecko robi dobrze, w jakich obszarach funkcjonuje świetnie. Mam taką sytuację, ostatnio rozmawiałam z taką mamą dziewczynki, która ma ADHD. Dziewczynka po badaniu w poradni okazało się, że jej iloraz inteligencji znacząco przewyższa normę. Tak naprawdę ona mogłaby realizować nie program klasy czwartej, do której uczęszcza, tylko dużo wyższej klasy. Przy jej impulsywności wiąże się to z tym, że często przerywa nauczycielom na przykład, poprawia ich. Możemy wyobrazić sobie, jakie to niesie ze sobą skutki. Jest to bardzo trudne. Natomiast wierzę w to, że przy odpowiednio tej zbudowanej relacji z dorosłym można to zmienić. Warto podkreślać potencjał tego dziecka, dawać mu dodatkowe zadania do zrobienia, bo często te dzieci, jeżeli ich iloraz inteligencji właśnie jest wyższy niż przeciętny, bardzo szybko kończą zadania i później się nudzą, a kiedy się nudzą, to pojawia się też potrzeba ruchu i koncentracji, więc zaczyna się przeszkadzanie, gadanie. Stąd warto o to zadbać, żeby ten potencjał też się nie zmarnował. Zauważajmy to, co dziecko robi dobrze. Zauważajmy też, że się stara. Dzieci chcą spełniać często oczekiwania nas dorosłych i chcą być grzeczne, cokolwiek to znaczy. Ja bardzo nie lubię tego określenia, bo dla mnie słowo grzeczny nie oznacza kompletnie nic. No bo co może oznaczać słowo być grzecznym dla dziecka z ADHD? Dla niego być może będzie to oznaczało usiedzenie w miejscu przez minutę. Bo być może ja jako dorosły pojęcie bycia grzecznym pojmuję zupełnie inaczej. Natomiast ustalmy z dzieckiem zasady i jeżeli dziecko stara się stosować do tych zasad, to naprawdę mówmy mu o tym, udzielajmy takiej informacji zwrotnej, że widzę, że dzisiaj pracowałeś, że świetnie sobie poradziłeś, że starałeś się skupić. To są informacje, które dziecko słyszy, które są dla niego takim wzmocnieniem. Tak? Pochwała ma za zadanie, to jest taka nagroda społeczna, która ma za zadanie wzmocnić te zachowania, które chcemy obserwować. Jeżeli będziemy podkreślać tylko to, czego nie chcemy obserwować na lekcji, no to będzie więcej takich zachowań, no bo jeżeli mówimy dziecku przestań, nie rób, to tak naprawdę dziecko też nie dostaje informacji o tym, czego oczekujemy. I proszę mi wierzyć, że pochwały, jeżeli nazywamy to, co widzimy i dodajemy do tego taki swój wyraz swoich emocji, tak? Czyli bardzo się cieszę, że dzisiaj zrobiłeś całą swoją część projektu, naprawdę są bardzo dużą nagrodą i świetnie działają.
Zatrzymaj się na chwilę. Jeżeli interesuje Cię temat ADHD i chciałbyś wiedzieć, jak efektywniej pracować z dziećmi, to w opisie do tego odcinka znajdziesz link do darmowej lekcji z naszego kursu, który mówi o tym, jak skutecznie wydawać polecenia dzieciom z ADHD. Zajrzyj tam koniecznie.
Dzieci z ADHD myślą trochę w inny sposób i to wynika z tego, że analizują bardzo wiele różnych ścieżek. Często dotyka je w tym momencie paraliż decyzyjny i ostatecznie nie robią nic, odwlekają różne rzeczy. Natomiast są też bardzo kreatywne i mają wiele świetnych pomysłów. To też wynika właśnie z rozważania mnogości tych rozwiązań i myślę, że warto to wykorzystać w procesie edukacji. A to, co jest wsparciem, no to jest stosowanie takich metod aktywizujących, wielozmysłowych, stosowanie konkretów w pracy, można wprowadzać eksperymenty, projekty grupowe, wykorzystywać elementy programowania, robotyki. To są rzeczy, które są bardzo interesujące. I tutaj warto pamiętać, że dzieci z ADHD mają niedobór dopaminy. Dopamina to jest taki neuroprzekaźnik, który wiąże się z procesem uczenia, z tak zwanym układem nagrody, czyli to, co sprawia nam przyjemność, to chcemy powtarzać. Jeżeli proces edukacji będzie przyjemny, no to jest większa szansa, że osoba przyswoi tą wiedzę, którą chcemy jej przekazać.
Więc jeżeli będziemy potrafili sprawić, że tej dopaminy będzie więcej, to na pewno sprawimy, że dziecko z ADHD będzie mogło ujawnić swój potencjał w pełni. Trzecia bardzo ważna rzecz to jest wspieranie dziecka w wyznaczaniu takich krótkoterminowych, realnych do realizacji celów. Krótkoterminowych, ponieważ czas skupienia tutaj może być krótki, natomiast jeżeli uda się te cele osiągnąć, no to pamiętajmy o tym, że jest to poczucie sukcesu. Dzieci z ADHD bardzo często, mimo swojego potencjału, który jest duży w wielu przypadkach, mają zaniżoną samoocenę i to wynika właśnie z tego, że gdzieś gubią się w tych zadaniach, zapominają o celu, zapominają przynieść coś na przykład, co było do przygotowania, więc wyznaczenie takiego krótkiego, konkretnego celu pomaga im osiągnąć większy cel w małych krokach. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek było przydatnych. Mam nadzieję, że je sprawdzicie. Może coś u Was jeszcze działa, więc zachęcam do pozostawienia komentarzy, zachęcam do polubienia naszego kanału. No i dziękuję za wysłuchanie tego odcinka.